Witam, dziś zaprezentuję Państwu kolejną płatność dla VirtueMart w wersji dwa. Jest to eCard. Jest to system płatności konkurencyjny do DotPaya, PayU czy Transferuj. Oczywiście zakładam, że macie już umowę z eCardem i szukacie takiego rozwiązania. Wystarczy tutaj wpisać I D klienta, hasło, zostawić automatyczne rozliczenie, bo jeśli zrobimy na nie, będziemy musieli każdą transakcję akceptować ręcznie. Tu właściwie wszystkie funkcje możecie zostawić domyślnie, tylko po prostu sprawdzić, czy są poprawne. Tutaj zalecam zachować wszystkie dostępne płatności. Oczywiście, jeżeli chcecie tylko płatność wizą, to zostawiacie tylko płatność wizą. Ważność płatności omijamy na tą chwilę, bo jest ona nieistotna. Mamy cztery statusy, czyli realizacja, przyjęcie, anulowanie i zwrot, jeżeli następuje zwrot na kartę. To właściwie tyle z konfiguracji, nie ma tutaj niczego, niczego wymyślnego. Drugą część konfiguracji waszego konta musicie dokonać po stronie eCardu, podając ten adres, oczywiście zamieniając na waszą domenę w odpowiednim polu. Tutaj jest pełna instrukcja, jak tego dokonać. Ok, może przejdźmy do płatności testowej. Dodajemy sobie na przykład drabinę do koszyka. Przechodzimy dalej. Idziemy. Yy, oczywiście możemy zmienić tą płatność na DotPay czy eCard. W naszym przypadku będzie to eCard, bo taką płatność chcemy przetestować. Przechodzimy dalej. Podsumowanie zamówienia i przechodzimy automatycznie na stronę eCardu. Zaznaczamy kartę Visa, bo tylko kartę Visa mamy do dyspozycji w formie testowej. W pełnej wersji te wszystkie kanały płatności będą dostępne dla Was jako klientów oczywiście. Klikamy dalej. Wbijamy nasz numer karty kredytowej. Wybieramy. Dodam jeszcze, że oczywiście ten numer karty jest fikcyjny, więc nie musicie go kopiować. Dokonujemy płatności. Za chwileczkę zostaniemy przekierowani na stronę naszego sklepu. O, ja już dostałem informację, że, że zamówienie przebiegło. Mamy podziękowanie, koszyk został opróżniony. Możemy sprawdzić, jak to wygląda w naszym sklepie.
W naszym sklepie pojawiło się zamówienie opłacone e-cardem. Zajrzyjmy do środka. Mamy zamówienie o numerze pięćdziesiąt jeden, przyjęte, realizacja zamówienia o tej i o tej godzinie. Tutaj również. Każdy kolejny status zamówienia, jeżeli to była akceptacja ręczna czy zwrot na kartę, zostanie odnotowany właśnie w tym miejscu. Pokażę to Wam. Wejdę sobie w historię. Dokonałem zamówienia o I D pięćdziesiąt jeden. Chodzi o I D, nie, nie o e, numer zamówienia, który w tej chwili wygląda w ten sposób. Czyli mamy zamówienie o pięćdziesiąt jeden. Widać to również w tym, w tym miejscu. Czyli znajdziemy, znajdujemy zamówienie pięćdziesiąt jeden. Jest to autorozliczenie, ale możemy dokonać zwrotu, na przykład tam kwoty stu złotych. Dokonaliśmy zwrotu, odświeżamy i mamy informację, że został dokonany zwrot pięćdziesiąt na, do zamówienia pięćdziesiąt jeden w tej, w tej godzinie i że oczywiście kupujący został powiadomiony na adres e-mail. To wszystko na tą chwilę. Myślę, że tutaj wszystko wyjaśniłem. Zapraszam do zakupów. Plugin jest w pełni funkcjonalny. Adres strony znajdziecie na dole tego filmu.